Yo, siemano, z tej strony David Keter, się dzisiaj bawimy. Nie zapomnij o łapce w górze i proszę, żebyście recenzji dzwoneczkiem z plepsu.
Cześć, hej, hej, z tej strony Plepsu. <laughs>
No.
Co dzisiaj masz w planach zrobić na odcinku? Bo ja dzisiaj jestem jako taki gość, już chyba trzeci raz.
No.
No i powiedz, co masz dzisiaj w planach tutaj pokazać mi, ponieważ był też sezon drugi, dlatego nie wiem, czy sprawdzałeś.
No. O matko, jak ja... Matko, jak ja...
Gdzie ty jesteś?
Patrz, ile ja mam HP. Jestem przy kanałach.
Gdzie?
Ten mnie jeszcze zabije.
O nie.
No i zabił mnie. <laughs> Ale gość.
<laughs> Przynajmniej cię dobił. Dobił cię. Ja już na ciebie czekam, mam kartę.
No. Dobra, jestem tu. Masz kartę?
Gdzie jesteś? Mam kartę, więc możemy uciec.
O, jestem.
Chodź, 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 dawaj, dawaj. Idziemy policją w sumie.
Woo.
Open.
To dawaj. To ja...
Idziemy tędy, nie wiem, czy jest helikopter. Dobra, dawaj, idziemy po helikopter, tak?
A mogę ja prowadzić?
No możesz prowadzić, ale chodź, dawaj na górę, póki nas nikt nie widział i możemy sobie wejść.
<laughs> Dzięki. Dawaj!
<laughs> O, no, to zdążyłeś, dobra.
O matko!
O, tam jest drugi helikopter, ale okej.
Chyba nas gonią. Tak? Dobra, to czekaj, muszę tu...
Czy nie wiem, czy ktoś za nami nie bie... O, o.
O kurczę, tu jest gościu. Powiedz mu, żeby mnie...
Dobra, dobra, ja go pobiję, dobra, otwieraj tam ten.
Nie, on mnie chyba chce zamknąć.
Nie, nie zabiję cię, spokojnie. To jest jeden z moich widzów, więc otwieraj.
Aha, no to dobra.
On poleci z nami po prostu. I tyle.
Dobra, czekaj.
No dobra.
No i gościu, weź.
<laughs> Wziąłem ci. <laughs>
O, czekaj, dobra, jestem.
Masz? Dobra, to lecisz. Lecisz stąd, lecisz.
Hus, jeszcze sobie zupgrade'ujemy.
No, zupgrade'uj sobie i możemy lecieć.
Ej, wywalić go, czy być chamski, czy...
W ogóle go... Nie, zostaw, zostaw go, zostaw go. Bo mi pomaga cały czas.
<laughs> Nie, nie no, sobie żartuję, przecież bym gościa nie wywalił.
Więc no. Boom.
Ej, co ty?
<laughs> Lecę sobie.
Aha, myślałem, że ty...
Nie, nie, nie. Polecę sobie na linię po prostu, tak, taki kozak.
Matko. Dobra, dawaj, dawaj na bank.
Na bank. Dobra, dawaj.
Tylko żebyś teraz nic sobie nie zrobił.
O, no tak troszeczkę tylko. Jest otwarte, ja mam kartę.
Ej, czekaj, ja na budynku wylądowałem.
Gdzie ty jesteś?
Jakaś masakra w tym.
Gdzie ty jesteś?
O matko, na głową odbiłem.
O, <laughs> cześć. Stanę na ciebie.
Chyba.
Dobra, dawaj, bo mam kartę.
Weź.
Szybki napad. Szybki napad.
Dawaj. Tylko ja pistoli nie mam.
Cyk. A ja nawet, ja nie mam nic.
Ej, ty nie masz?
Ale dobra, wchodzimy.
No dobra. Ej, ale że jak on wejdzie, o klasik.
Teraz...
Klasyczny. No to fajnie.
A, dobra. Ja nie lubię tego klasyka, wolę te teraz nowe, fajniejsze są. O, żyjesz?
O, tak.
Dobra.
Żyję.
Git. Boże, jak mam głośną grę. Muszę ściszyć, no.
Tak? Ej, ja też trochę w sumie.
No bo tutaj jest strasznie głośno.
Ej, czekaj, mam 3 sejfy, sobie ten najgorszy otworzę.
No ja mam 4800.
No czyli...
<laughs>
No, no tak, no troszeczkę więcej, no.
No troszeczkę.
Ej, on tu chyba wejdzie.
Odejdź. Ja go tutaj rączkami, spokojnie, spokojnie. Ja go trzymam na dystans, patrz, widzisz to?
Dobra. O matko, ale mam minę na tym.
<laughs> No, na dystans.
O matko. No to fajnie, nie? Ten tu wszedł chyba tyłami? Nie, myślałem.
No nie, on tu może wchodzić.
Dobra.
Niech se wchodzi.
Czekaj sobie
Masz już... Ile masz już kasy?
Wiesz co, nie wiem, ale sobie zatańczę. Mam już prawie...
O, widzę dancing.
Mam już trochę.
Widzę, że Adidas na propsie. Mówisz i włosy moje. <laughs> Ja mam groźną minę teraz, widzisz? Ty nie masz takiej groźnej.
No właśnie, czemu zmieniłeś? Dobra, mam trzy.
A nie wiem, bo jak się przebieram, to potem mi się nie chce z powrotem.
Mam trzy. Aha.
<laughs> Lenistwo.
Ale jedną rzecz... <gasps> Ale zdążyłem otworzyć.
Serio ty zdążyłeś? To dawaj, otwórz mi.
Dobra, nie. Przed bankiem ty masz kartę, więc...
A ja se wysadzę i co tam? Ja wychodzę tym wyjściem.
Aha, no to ja tu na ciebie poczekam na luzie.
Dobra.
Kurczę.
No, otwieraj się. Boże, ile tych C4 tutaj stawia. Wystarczyłoby jedno.
No nie wiem.
Cześć. O kurde. Bym jeszcze w to wlazł.
Hej.
<laughs> Bym zginął.
Tak?
No.
Matka, ja mam już trzy te dychy.
Dobra. Ale nie dostałem kasy.
To nie Co?
Spóźniłem się. Dobra, teraz ja prowadzę, dawaj.
Dobra, a ile... Dobra, ale daj mi wsiąść.
No już jesteś. O, to dobra.
No dobra.
Czekaj, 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 bo... No, dobra, git.
Aha, dobra.
<laughs> Widziałeś, co tutaj się buduje na pustyni?
Widziałem właśnie tylko ten samolot. Nie wiem, co to ma oznaczać, ale nie będę w to wnikał.
No. Nie wiem, ale będzie samolot. Dawaj, dawaj na linę. Na G.
Dobra. Ej, czekaj, bo coś mam.
Dawaj.
Ej, no wciskam G.
No.
Dobra, lepiej... O!
O.
O matko, już prawie
<laughs> Uważaj na drzewa. <laughs> Patrz.
Tylko nie zabij mnie.
<laughs> Nie no, przez to nie zginiesz.
No można mieć... A jaki ty masz poziom kryminalisty?
Ale
Bo ja mam pierwszy.
pierwszy też, bo nie levelowałem w ogóle.
Ja mam prawie drugi, więc...
Ja idę się pobawić w pożar i zaraz tutaj podpalimy.
Ej, dawaj na helikopter, dawaj na helikopter, ten lepszy.
No zaraz, dobra, spoko. No to czekaj. O.
Tylko ty masz Voltbike'a.
No mam Voltbike'a.
To jest nie fair.
A ty masz helikopter? Czy nie?
Nie mam, ale jako pasażer.
Aha. A, no spoko,
Gdzie ty jesteś?
czekaj.
Gdzie? Gdzie?
Zabieram sobie tylko rzeczy. No.
Aha, ty jesteś w bazie tych.
Nie, nie jestem w bazie, byłem w tym, po amunicję i po wyrzutnie rakiet.
Aha, tu, dobra.
Już lecę.
Ja mam tylko shotguna sobie kupiłem, bo nie wydaję tak naprawdę na rakietnicy za bardzo, nie?
Plecy. Ja sobie kupiłem Uzi, świetne jest, polecam.
A wiesz, moim kumplom się tak baguje, że obaj byli na Royalach mieli rakietnicę, nie?
No.
I im się zbagowało, że mieli.
<laughs> To nieźle.
To jest tak, ja też chcę wylosować, nie? Żeby mi się może zbagowało. Ale to jest takie fajne, jak im się tak zbaguje.
No.
Matka, ale inne dźwięki tu ma.
O, patrz, skrzynia.
O.
Zabierz se.
Dzięki. Ja dwa razy trafiłem na 10 tysięcy, więc zależy, ile teraz mi wypadnie. Uwaga.
No, dawaj, dawaj.
3.
A, no to spoko. No jest ok. <laughs>
Ty, co? Gościu ma 2 miliony.
Co?
Gościu ma 2 miliony.
No, 2 miliony.
Ej, Co?
Nie wiem, jak on to zbierał, albo to jest jakiś youtuber może. Nie mam pojęcia. Ale patrz, zrobimy pożar.
Royal? A nie, myślałem, że...
Nie, nie można tutaj robić Battle Royale, ale patrz.
Nie?
Niestety na serwerach nie.
Jak to, że... Aha, tutaj, dobra. A, zabijesz nas!
Uwaga.
O matko.
<laughs>
Po co? A wiesz...
Bęk. Bęk.
Matko, ile to teraz damage'a tu zadaje?
No. I teraz wiesz, co trzeba zrobić? Trzeba jechać po...
Tak.
Ej, w ogóle patrz, jaki ten. Jaki sztuczka, patrz, tutaj się nie pali, jak się patrzy. Nie pali się, a tutaj się pali. Jak tutaj popatrzysz?
No, tu się pali, a tu nie.
No, przez szybę nie widać, jak się pali. Śmiesznie.
Ej, co?
No.
Ale jaja! Ale to jest bez sensu trochę, że dodali to, że można...
No.
Znaczy to jest fajne, że tam jakby 1000 było, że zgasisz pożar, nie?
No, tylko 300.
300?
No, 300 jest.
Ostatnio 120.
A nie, 120, masz rację, Boże, pomyliłem. Nie wiem, z czym pomyliłem, ale... Dobra, dawaj, idziemy to ugasić teraz. Czas na akcję.
Szkoda, że tu nie ma syna.
Jest syrena.
A to chyba policja.
A czekaj, gdzie tu jest syrena? A nie, nie ma, <laughs> nie ma. Mogę sobie potrąbić.
Ej, Jubiś jest!
Dobra, dawaj, to dawaj na jubilera.
I czekaj, czekaj, oni zamkną!
Jak zdążymy.
Nie, dobra, nie.
No, nie! Nie zdążyłeś?
Ej, czekaj, ja od góry wejdę, da się wejść.
No, da się wejść?
Da się wchodzić, właśnie odkryłem.
No to dawaj, dawaj.
Znaczy nie, ja odkąd popatrzyłem, o co chodzi? Ja tam rabowałem, ci tam od tyłu se wchodzą. Ja tam, co tam?
<laughs>
I czemu tu ten się odkryłem takie lagi, że ja nie widzę w ogóle jesteś.
Tam. Dawaj, dawaj.
Dobra, ej, jak ty mnie teraz tam...
No ja mam tylko 2,5 tysiąca na razie zebrane.
A ty masz milion?
Mam 800 tysięcy.
A! Chyba zabiję się.
No nie, no nie gin. O, właśnie, to są te duże kryształy.
Nie, nie.
Dobra, to już mam co zbierać.
A! No zabiłem się jak głupi.
<laughs> O nie.
Jak jakiś nienormalny. Co?
O.
Ej, wiesz jaki miałem bug? O kurczę.
Co?
Byłem, jest ta baza w wulkanie kryminalistów, nie? Ja tam byłem w powietrzu.
No.
Nad wulkanem prawie i się zrespiłem dopiero w tym.
<laughs> No to nieźle. To cheaty masz, cheaty.
Ale nie mam cheatów.
<laughs>
Ale ja jeszcze miałem ten...
Cheaty na 100%.
Ja miałem jeszcze tam napis... Po co to zrobiłeś, nie?
No.
<laughs>
Dobra, ja już wychodzę.
Czekaj. Aha, ej, dawaj do banku, dawaj do banku.
Czemu do banku?
Jest otwarty.
Aha, no dobra. Już lecę, czekaj.
Bo ja mam tego bossa, nie? Ty też masz.
Dobra, dobra.
Ej, ten tu kurczę, policjant we mnie strzela na luzie.
O nie, ile to jest policji? O kurde.
Tak?
No.
Zabiję cię?
Nie, nie, skoczyłem szybko, ale chyba 4 policjantów stało, nie?
O matko, najgorzej.
Ale była akcja. Już uciekam. Dobra, zdążę.
Najgorzej. Ej, to czekaj, ciekawe kto będzie pierwszy w banku. Ja mam taką troszeczkę...
<laughs> Gonią mnie! Nie! O kurde. Dobra, doleciałem, zdobyłem kasę. No i złapie mnie!
Dobra.
No nie gadaj.
Złapał?
No, złapali mnie.
Podjechać do więzienia?
Czekaj, nie wiem, gdzie się zrespię. No, w więzieniu jestem.
No to dobra, to...
Kurde.
Szkoda. Ale dobrze, że chociaż kasę zdobyłeś, nie? Ej, ja jestem...
No.
Co? Aha, dobra.
To.
Ja myślałem, że jestem drugi na serwerze, jak to ty byłeś, nie?
No.
A ty jesteś w więzieniu, mi się pomyliło.
Ja jestem w więzieniu. Zamknęli mnie niestety.
I czekaj,
Przylecisz po mnie albo przyjedziesz?
mi się tu drogi strasznie mylą.
Spoko.
Jestem na pustyni aktualnie, więc...
Okej, ja już wychodzę zaraz przed więzienie. Będziesz mógł mnie odebrać.
Ej, muzeum, no nie!
<laughs> Jeszcze pociąg.
Najgorzej, że teraz, no.
Dobra, otwieram.
O, ciuciąg się zresp.
Ciuciąg. <laughs> Czy bank jest dalej otwarty? Nie wiesz.
Ej, a ty gdzie jesteś?
Wychodzę właśnie przez kanalizację.
Ha, to czekaj, ja zaraz będę. Jestem przy gunshopie prawie.
Spoko. Ja już właśnie zaraz będę wychodził.
Jestem przy...
Okej. Siup, jestem.
Dobra, to czekaj. Jestem przy właśnie...
Będziesz jechał tunelem?
No.
Dobra.
To się miniemy na luzie.
Ała, strzelają na mnie. Szybko, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj! Dawaj, wsiadaj! Wsiadłeś?
Dobra, leć, leć, leć.
Dobra, i leć! Leć!
O nie!
Nie! Nie!
<laughs> O nie!
Gościu! Gościu!
On chce mnie! O nie!
Dobra, mam! Mam!
Nie!
<laughs> Nie, dobra, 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 ja uciekam, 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 uciekam i po ciebie ten.
Złapali mnie. No, ty uciekaj, no. Dawaj pod boczne wejście, tam gdzie się wysadza ścianę. Ja tą ścianą wyjdę.
Dobra, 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 dobra.
Już czekaj.
Ja się tu kółka robiłem, czekaj, czy oni za mną idą za mną? O nie!
No nie.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj!
To uciekaj.
Ja nie!
<laughs>
Dobra, dobra, na luzie zdążymy. Ej, objedziemy ich od tyłu może, no jestem już.
Dasz radę? No to zrób kółko najwyżej, ja już wychodzę właśnie z więzienia. O, telefon.
Czekaj, czekaj, bo do mnie dzwonią, no.
<laughs> Ja też tak mam czasami. Akurat wtedy, gdy nagrywam, to dzwonią, nie?
No, brat do mnie dzwoni.
Norma. <laughs> Dobra, lecę i zaraz będę wychodził. No super, znowu ten policjant mnie goni. Widzę, że świetna zabawa.
Tak? Ale oni nie mogą przez to wyjść.
Nie?
Nie, oni przez to właśnie chyba nie mogą.
To czekaj.
Z mojego doświadczenia chyba to wiem.
Dobra, wychodzę.
O do...
Leć, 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 leć. Szybko!
Nie no. Ej, co mogą wyjść?
No, mogą. Uciekaj, szybko, szybko.
Ej, co ty jesteś jeszcze prisonerem? Dobra, na luzie i...
No!
Co? Dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Dobra.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Leć, leć, leć. Jedź, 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 jedź.
Wsiadaj, jesteś?
Ja. Masz tyle.
Nie jest! Mi opony przebili! Najgorzej.
Uciekaj.
Oni mnie zaraz zabiją. Dziady.
Nie, dobra, ja przeżyję. Ała, ała.
Nie, ja chyba te...
Masz już opony? Masz? Dobra, czekaj. Nie zwalniaj. Przyjedź obok mnie po prostu, ja wsiądę.
No.
Dobra, dawaj, dawaj.
Uwaga, dawaj! Jesteś?
Jedź, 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 jedź.
Jest, dobra!
No jest! <laughs> Uciekaj, dobra.
Dobra, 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 dobra.
Nice.
Ej, weź go kiknij coś.
Przecież to nie był serwer.
Aha.
<laughs>
Dobra, myślałem, że ten... A jak ty tu... Jak to jest prywatne, czy o co? Nie.
Nie, to jest normalne.
Aha. Dobra.
Dobra, lecimy stąd.
Dobra. Masz pojęcie, ile to trwa ten odcinek? Bo ja nie mam bladego.
Nie mam pojęcia. Jeszcze możemy sprawdzić, czy coś jest otwarte, jak nie, to będziemy mogli kończyć.
To kolejny jeszcze zrobimy.
<laughs> To się zobaczy. To nie zdradzaj widzom.
Może zrobimy, może. Ej, czekaj, dawaj heli.
<laughs> Jak zostawiam tutaj...
Może będzie heli ten ma.
No. Musisz im powiedzieć, że jeśli chcą kolejny odcinek, to muszą zostawić dużo łapek.
No nie.
<laughs> Jest zamknięty.
No właśnie. Dużo łapeńci.
Czy. No więc, no, jeśli chcecie kolejny odcinek, to musicie zostawić łapeczki, to wtedy może będzie.
Ej, dawaj muzeum chyba było ostatnie.
To dawaj.
I przywaliłem w słup.
A super. No.
Przywalił.
O nie? Czy ty zbilić?
Jaki drift.
Ale drifty. O patrz, prawie mam milion.
Ja bym teraz...
Jeszcze trochę.
Skrzyneczek jeszcze nie otworzył. Jakie masz? Masz
Co? To najlepsze, no. No, o.
słowko
<laughs>
Czy ja nie odebrałem?
Dobra.
Czy ja... A pokazać ci mój myk? Patrz, patrz.
Jaki myk?
Papa. Czekaj, do mnie pisze. Pa. No i do widzenia.
Co robisz?
Ja idę.
<laughs> No dobra. <laughs> Świetny skrót. Patrz, mam milion. Bęk. Zebrałem milion kasy.
Ej, to dawaj tego, może mógłbyś sobie kupić już tego Monster.
To może u mnie na kanał. Mam, wszystkie mam.
Ja ten otworzę.
Dobra, nie ma do... Jest otwierania? Nie.
Jest, ale ja ten akurat otworzę.
A, za ile będzie?
Ja biorę...
O, już jest. 3, 4.
Nie trzeba w tym samym momencie, one po prostu się ten... Tutaj...
O, dobra. Wchodzimy. No, no, no.
Ja biorę... Mogę ja też?
<laughs> To, no to bierz tamte.
No.
Ja właśnie też zawsze prawie chodzę po obrazy, bo to jest najłatwiejsze.
No najłatwiejsze, no. Ała.
Uuu, nie gadaj!
Ej, zginąłem! <laughs>
Widzę twoje nie, no to chodź szybko, bo ja nie otworzę tu.
Nie zdążę. No, zostaniesz już tam.
Nie, zdążysz.
Dobra, no to spróbuję. A jest pociąg akurat, ten nowy.
No to trudno, no.
<laughs> Już lecę.
Ziomek, musisz przyjść.
Już czekaj. Siup.
Przyjść. Ziomek.
Lecę.
Dobra, jedne drzwi są otwarte.
No jedne to fajnie, drugie musisz otworzyć.
Ale koks, tak, te lasery były, nie?
Co?
Te lasery, a ja je przeskoczyłem.
No. To nice, nice. Dobra, już jestem blisko, już wjeżdżam pod górę.
Matka, jakie ja mam tu lagi. Mógłbyś ty to za mnie, proszę trochę otworzyć, bo ja tu nie wiem, ja mam trochę dobry inter, nie?
Czekaj. A to nie przez internet raczej.
A no może lag serwera.
No może.
I słyszę ten ciucio.
Dobra, lecę. Ciącią. <laughs> Dobra, jestem już blisko, już będę wchodził przez dach. Biegnę, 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 biegnę.
O matko! Ja nie wiem, kto do mnie napisał, a jakiś kto tam.
<laughs> To nieźle.
<laughs>
Dobra, czekaj, jestem. O nie, przewróciłem się. Spadam po schodach. Dobra, wstawaj. Ała, boli, boli.
Dobra, ja jestem przy tym idź do tego bez muru.
Czekaj, ja muszę okraść coś. Ała.
Ja jestem z muru.
Okej. Okej. Wow.
Dawaj, bo zaraz się zamknie.
Nie no, jeszcze jest... Ała! Nie, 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 bo zginę. Nie! <laughs> Zginąłem.
Zginąłeś? Mam się zabić?
Zginąłem. No, zabij się. I dobra, i będziemy to kończyć.
Czekaj, po laserkach. Uuu, tak, i zabiłem się.
<laughs> Bęk.
Ja jestem w bazie tej, no ale tej i jubiler.
Kryminalistów? O, cześć, dobra.
O, siem.
To możemy się akurat ładnie pożegnać.
Ale gdzie? Gdzie?
No tu się pożegnamy.
Aha, dobra.
No. O. <laughs>
<laughs> Dobra, to pa!
No. Pa, pa.